Yo, siemanko, z tej strony Pakizu. Dzisiaj gramy w Fortnite. Dzisiaj próbujemy jak najwięcej zadań zrobić. Przejrzeć przeciwników, nie wiem, dobra. Ze znajomym to może później zrobimy, więc teraz sobie zobaczymy o, przeciwnika na słonecznych stopniach lub w szemranych, sz, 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 szemranych szybach. Nie wiem, najpierw polecimy na, na, znaczy no na początku, no będziemy grali na parzankach i właśnie polecimy sobie na słoneczne stopnie. Dobra. I zobaczmy, jakie jeszcze są zadania, jakieś takie, które mało wymagają. Etap trzeci z trzeciego odpowiedź, słoneczne stopnie i wypaść od... Aha, czyli chyba mamy odwiedzić, nie wiem, jeszcze zobaczę. Bo można. <laughs> Co to ma być? Jakieś pieniążki, czy jak? V... Nie, podróba fałdolcy? Nie, no żartuję, nie. Nie wiem, co to jest. Jakieś pieniążki Fortnite'owe w Fortnite'cie? Może? Co? I to niby ma być... A jest wulkan. Myślałem, że jak nie będzie wulkanu, to i nie będzie prawdziwej mapy. Oj, tu człowiek jest w ogóle. A ja nie jestem skinem Bambikiem. Dlaczego mi skina nie ten? Że miałem tą... No! Nareszcie. Zobaczmy. O. Gdzie to? O tu. Odwiedź słoneczne stopnie. A, no. To jest trochę proste. Tup, tup. Tup, tup. Tup, tup. O, jak mi prawie heada dał. Dobra. Kropnę piłkę. O. Ej, nadal ta piłka jest. Yy, gdzie są słoneczne stopnie? Tutaj, więc ja sobie zawsze robię tak, że jak doleci tutaj, to wtedy wyskakuję, wyłączam mapę i, i tyle. Dobra, no leć tu. Nie, że to nie tutaj. Aha, czyli to będzie w ogóle... No a co tam, weźmiemy sobie stąd kulkę. Okej, więc lecimy na słoneczne stopnie i zobaczymy, zobaczymy, co nas czeka. Więc no, za chwilę tam będziemy. Ktoś już coś pozaznaczał.
Tu wiem, że zawsze tu jest skrzynka, no prawie zawsze. Aha, weź ten. O, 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 jest ten, jest... O, są dwie. Nawet okej. Więc pijemy dwie od razu, bo, bo chcę mieć wszystkie. O, jeszcze tu jest. Zeskoczymy i użyjemy lotni. Nie wiem po co, bo mi się chce. Ognisko, uuu. Aha. O, mogę. Mogę zrobić schody. I tam jest skrzynka, co, co jak widziałem. Trzeba do niej pójść o tak, no. To, o, to jest świetna broń. Jeszcze sobie kiewiki weźmiemy na wszelki wypadek. Dobra, czy to jest tutaj właśnie? Jakiś rewolwer. Oj, coś chyba mi się przejęzyczyło. Co by tu wziąć? Na naboje na pewno wezmę. I tą pompę. Czy to jest... To jest nieotworzone, ale... Czad, ja uwielbiam takie te z nabojami. Okej, więc... O, i to jest złote jeszcze! Jaki fart! Weźmiemy sobie kewiki, jak zwykle. I idziemy po kulkę. Tylko że poczekajcie, jeszcze tam jest skrzynka, wiem, albo się nie zrespiła, albo coś, no ale... No jest, no mówiłem. O, jak to... Co to? Aha. Nie wiem, jak to tu się pojawiła, przynajmniej nigdy czegoś takiego nie widziałem. Moja ulubiona snajperka. I za co tutaj wziąć? Za, za pompę. Ja, ja nie gram przeważnie pompą. Nie wiem dlaczego. Według mnie jest trochę słaba, ale snajperka zawsze się przyda. O, to jest ta nowa broń. Ojej, oj. Czy to już to zakryło? No nie. Mogłem to wcześniej zrobić. Ajajaj. Dobra, więc... A ja wiem już, co zrobić. Ja wiem, ja wiem. O, można tyrolką, no właśnie. Ale to nie... O! Weźmiemy sobie skalika. Za oto właśnie. I sobie zeskoczymy. Tu szybko, szybko, bo burza nas goni. Chcę to tam. Szybko, szybko. Chyba nas dogoni, chyba nas dogoni. Chyba nas dogoni. Mam nadzieję, że nie.
Dobra. O, okej. Okay. Upiekło mi się. Musimy wiać. A jesteśmy dość daleko. Więc powiem, ale chyba dobrze, bo mam ognisko i trapa. Ognisko i trapa, więc będę mógł się uleczyć i to jest w sumie plus. I ale fart, że spotkałem właśnie to Skarika. Skarik jest tak przykozacki. Nie wiem, piszcie, piszcie w komentarzach, czy jak wy uważacie, czy Skar jest dobry, czy nie. Według mnie Skar jest dobry. Dobry. Przepraszam. Za pomyłkę. Idziemy chyba tam. O, widzę. Coś, tu gdzieś coś, kogoś. Skrzynka, to się podbudujemy tam. O tak. A. Trochę za bardzo nie umiem budować. Wow. Więc jakby co? No, czy to jest nowa snajperka, czy to jest to samo? Czekajcie. To są dwie takie same. Nie chcę to. Nie, ja nie chcę tego, chcę to. A, szybko. Już wiem, to... A nie, nie mam surowców. Jak... Dobra. Będziemy uciekać. O, okej. Już wiem, jak to zrobić. Dość trochę. Bo wiem na pewno, że jest skuter. Znaczy, no... Nie skuter, no ale... Ojojoj. Szybko. Dobra, trochę sobie posiedzimy w burzy. O nie, to nie tutaj. To gdzie to? A, to nie tutaj. O nie. Jak to? Nie ma to skutera. Przynajmniej prawie już jesteśmy w strefie. Okej, szybko, szybko.
O kurde. Skarik, skarik, teraz ten. A kurde, ma chyba pompę. Nie wiem co to, ale... O nie. O kurde, uciekamy. Uciekamy. Ha! Jak my uciekliśmy ładnie. No ale nadal nas strzela, więc idziemy do dołu. Idziemy do dołu i używamy turba, żeby... Czy my spadniemy? Nie myślałam, że spadnę. Dobra, szybko lecimy, lecimy. Wow, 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 jak skaczemy, ale super. I się zablok... No kurde, no się zablokowaliśmy. Halo. O, jest tu ktoś. Czy my go zabijemy? Zobaczmy. Gdzie on? O kurczaczki, prawie. Teraz musimy po prostu no... No, no nie... Nie wiem jak to powiedzieć. O, zesnajpimy go, no, zesnajpimy go, ale, ale, ale dobry plan. O, no nie, no jak oni to mogą robić? Jeszcze miał lamorożec. No to... Czy tam ktoś chodził? Nie, ja idę, ja idę. Gdzie jest ten most? To jest tutaj. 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 To jest tutaj. No nie. O, idź sobie. Tutaj. No nie, ale dałem mu heada. Dałem mu heada, no ale... Uff, to nie wystarcza najwyżej. Ale to jest nieotworzona skrzynka. Raz też tak miałem, że ktoś tu ten i nie otworzył skrzynki. Tu byłem. Aha. I tu Tommy Gun nam niepotrzebny. Komu tu kibel? Po co komu tu kibel? Tommy Guna nie chcę, mówiłem. Uj, najlepszy sposób na szybkie dotarcie do miejsca. Znaczy no, szybkie do ten, nie wiem jak to określić, no ale szybkie, szybkie, nie wiem, szybkie nie wiem. Teraz się tu budujemy szybko, szybko. Szybko niszczymy to za sześćset. Dobra, uff, co tu jest? Czy to jest naprawdę rewolwer? Czy jakoś tak? Nie wiem jak to się mówi. Re, re, rewol, rewolwer, no. O nie, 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 nie. Dlaczego ja mam tak mało nabojów? Naboi tak naprawdę. Czy tam coś jest? O, tam coś jest. Zesnajpimy go.
O kurde, kto mnie zabił? Ej! Chyba dwóch typów. No nie, da, nie gadajcie. Czekajcie, gdzie ja byłem wtedy? I tutaj, i wtedy się przemieściłem, a oni gdzie byli? Bo ja już nie wiem. O, joj, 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 joj. R, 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 R. Teraz, teraz, teraz. Czy tam kogoś zabito? Przynajmniej poczekamy sobie na rzut. O kurde, kto to, kto to? Aha, kto to? Najwyraźniej nie umie grać. O ja! I podczepiłem do kewa. O nie. Okej. Pójdźmy sobie tutaj, bo tutaj można mieć dobre stanowisko do snajpy. Popatrzmy sobie, czy ktoś jest. Łycha! Łycha! Łycha, wow, wow. O, mamy większą przewagę, ale może my mamy samych nobów, a oni mają samych prosów, ale no wątpiłbym. I pewnie dobijemy te te. O, no ty! Kurde, kto to? Um, oj, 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 oj. Nie. Oj, oj, oj. Przewrócił, sorry, przewrócił mi się po prostu mikrofon. Lecimy sobie do rzutu. I coś tam jest ciekawego? Nie, ale o, to snajpa jest dobra. Uhi! Aha. Co? Naprawdę? O, przynajmniej mam wszystko złote. Um, kurde. O, zab- zabiliśmy go. O, ale fajnie. O nie, ja nie wezmę naboje. Dlaczego ja się odrodziłem? Myślałem, że się odrodziłem w burzy. Jakoś tak. Aha, czyli my go nie zabiliśmy.
O, też go nie zabili. O, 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 naboje. O nie, też go nie zabiliśmy, no. Dlaczego? Teraz to zrobimy o tak. O kurde, kto to? Niech sobie idzie. Bo ja go nie chcę w takim razie. A! A! O, uciekłem od nich. Może ich zaskoczę z tyłu. Okej, nie zaskoczyłem ich z tyłu. Może z tej snajpy. No nie, no heada mi dał. Może będę snajperem teraz bardziej? To gdzie to teraz było? Ja już nie wiem. No dawajcie, no. No szybciej, no. Ląduj tu szybciej. Lądachuj. O, zabiliśmy go. Mamy tu naboje do pompy, spokojnie. Możemy kewy wypić. Dobra, teraz to i pijemy sobie pięćdziesiątkę. Okej. I bierzemy nasze małe kewiki. Dobra. O, ktoś puścił ten. To, jak to się nazywa? Burzę. Taką. Czy ja bym mógł stanąć na murek? Co? O, moja ulubiona broń. To jest to. O. O. Zablokował się jakoś. Aha. Bardzo realistyczne, naprawdę. Ale jak on się tam ten... A nie, nie jestem... Trafienie pompa według mnie trochę słaba. Słyszę, że ktoś tu jest. I się zbagował. A i tańczy. A ja go zabiłem. Jupi, jupi. <laughs> To było takie głupie. I on znowu tu przyleci. Ten gościu. Naprawdę.
On tu znowu przyleci. Zobaczymy. Tak, chyba on tu znowu przyleci. Typek. Typku, poczekaj, czekaj. O, i znowu go zabiliśmy, ale fajnie. O, mamy jeszcze kewa, więc go wypijemy. Nie, nie. Dobra, czekaj. Dobra, my go nie wypiliśmy, teraz kucamy i wychodzimy. I on serio znowu tu jest? Że co? Nie przejmiesz władzy nad światem, koleżko. Gdzie ty jesteś? I ktoś to wziął? Że jak? Tralalala? Kto to wziął? Trampo... Myślałem, że się odbije jeszcze raz. Trampolina. Jupi. Oj. Teraz, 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 dobra, idziemy. Oj, oj, stój, stój. O, są kewy, są, są kewlarsy, są kewlarsy. Jestem uratowany. Y, T N T też tu jest, czyli granaty. Dobra. Um, słyszałem tu skrzynkę? Czy ja dobrze słyszałem? Czy dobrze słyszałem? I znowu ta snajpa. Ta snajpa jest dosyć częsta. Oj. O, ja nie, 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 ja nie wymieniam Skara. Skar to podstawowa rzecz każdego gamingowego gracza. Nie no, oczywiście żartuję, no ale no Skar no dosyć jest dobry. Zobaczmy tą tu walkę. Oto tu, tu walkę. O, o, o. Idź sobie, koleżko, idź. Idź sobie, miły koleżko. Nie, on się tu buduje, no jaki nubson. Dobra. No zaraz kogoś załatwimy, albo ktoś mnie. Na pewno. Tak, tak, na pewno. O kurde, kto to? No nie, jeszcze... Aha, z tyłu był. No, nie pomyślałem. No, mi... mam przewagę, no.
Ach. No dobra. Opuścimy rozgrywkę. Um, no, dobrze nam się grało. Mogliśmy to wygrać. Szkoda, że ta gra nie trwa wiecznie, dlatego bo miałem skara i, to, i ciężki karabin szturmowy. No dobra. Zobaczymy jeszcze ten. No okej. Okay. Zobaczmy szafkę moją. Dobra. I to już będzie na tyle w tym odcinku. To pa pa!